Moduł komunikacyjny I N T G S M polskiego producenta firmy Satel i dedykowany tylko i wyłącznie jego centralom z linii Integra. Nie podłączymy go ani do Versy, ani do Perfekty, ani do mniejszych central, ani w ogóle do żadnej innej, po prostu tylko do central Integra, z tego względu, że on komunikuje się za pomocą, przy pomocy magistrali komunikacyjnej manipulatorów tego systemu. Dostarczany jest z kołeczkami, dostarczany jest z taką plastikową anteną do montażu wewnątrz plastikowych obudów. Jeśli e, mielibyśmy potrzebę zamontowania w metalowej, e, w metalowej obudowie tego modułu, możemy zastosować e, przejściówkę, możemy wymienić tą antenę na przejściówkę e, I P X S M A i zastosować dowolną, dowolną antenę zewnętrzną, gdzieś tam wyniesioną, nawet gdzieś na przedłużaczu. To, co widzimy na płytce, moduł zworki do ustawienia adresu. Ustawiamy go, adres ustawiamy dokładnie tak jak, tak jak manipulatory. Mamy tutaj moduł G S M A i dwa sloty na kartę SIM. Przy czym często błędnie się to interpretuje, skoro dwa sloty włożymy dwie karty, raz tej, raz tej. No niestety, zawsze działa jedna zadeklarowana, to już nieistotne, czy to będzie SIM jeden czy dwa, natomiast druga zostanie uaktywniona w momencie, kiedy z pierwszą coś się wydarzy. Także no niestety wymaga to utrzymania dwóch kart. Jedna jest cały czas martwa, z czego operator może być niezadowolony i również z tego tytułu może nam zablokować kartę. Takie rzeczy też się zdarzały. Natomiast druga zostanie uaktywniona dopiero w momencie, kiedy z tą pierwszą coś się wydarzy, z jakiegoś powodu z tej karty nie będzie mogła być nawiązana komunikacja, wysłane powiadomienia. Istotna jeszcze sprawa z modułu. Za pomocą tego modułu system alarmowy możemy obsługiwać z poziomu aplikacji mobilnej Integra Control. Dokładnie tak jak to się odbywa za pomocą modułu ethernetowego E T H M jeden plus. Również za pomocą tego modułu, jeśli połączymy sobie e, tego R S a z R S-em e, centrali za pomocą dedykowanego do tego przewodu R J pin pięć, możemy zdalnie programować e, system na odległość.